Regeneracja skóry, pielęgnacja lakieru czy aplikacja wosku to nazwy zabiegów kosmetycznych, bynajmniej nie dla ciała. Wie o nich wszystko nasza kolejna bohaterka, której serce bije w rytm silników samochodowych.
Moje zainteresowanie motoryzacją tak naprawdę zaczęły się 11 lat temu. Wtedy poznałam mojego obecnego męża. Miał takiego swojego malutkiego Fiata Seicento i Cinquecento, gdzie ja zawsze cały czas mu powtarzałam: sprzedaj to, bo ten samochód, wstyd takim samochodem jeździć, daj spokój, ja nie wsiądę i w ogóle. Ale jak zobaczyłam, ile on serca wkłada w te swoje małe Fiaty i jak je przerabia, jak je udoskonala, jak je upiększa, gdzie samochód z żółtego podstawowego koloru nagle się robi zieloną, butelkową zielenią, taką jak BMW, takie coś pięknego się robi, to kurde, mówię, fajnie tak. I widziałam, ile mu to radości sprawia. Zaczęłam od myjni samochodowej, przesiedziałam na niej pół roku, później po szczebelkach, po szczebelkach, wspinałam się coraz wyżej, robiłam szkolenia pomalutku, więc mój zakres usług się powiększał, poszerzał. To jest tak samo jak kosmetyka ciała, czyli od A do Z. Zaczynamy od podstawowego mycia lakieru, gdzie ten lakier jest bardzo brudny, po zanieczyszczeniach atmosferycznych, czy nawet po drodze, jak się jedzie asfalt, nie asfalt, wszystko się przykleja na tym lakierze. Więc podstawowe mycie, sprzątanie wnętrza, jakieś odkurzanie dywaników, czyszczenie plastików, szyb. No to po grubsze już takie prace, gdzie mówimy o zabezpieczeniu lakieru, na przykład powłoką ochronną czy folią PPF. Folia PPF to jest taka przezroczysta folia, która jest naklejana na lakier i ona nam właśnie zabezpiecza przed uderzeniami, kamieniami. Miałam kiedyś taki piękny, stary samochód, gdzie mogłam się przenieść w czasy PRL-u. Ubrałam się tak po staremu, chustkę wywiązałam we włosy, założyłam piękną, taką plisowaną sukienkę długą. Zrobiłam sobie sesję zdjęciową, przeniosłam się w ogóle w zupełnie inny świat, nie taki świat, jak jest dzisiaj. Więc to chyba mi długo utkwi w pamięci, ten samochód i ten właśnie projekt taki mój, moja sesja zdjęciowa. I był jeszcze jeden samochód, też piękny, duży samochód, gdzie wyszło tylko 500 egzemplarzy na cały świat tych aut i właśnie jeden z nich trafił do nas. No, był piękny, naprawdę był piękny. Piękny, szary, oklejony w naklejki, wnętrze było wyszyte na czarno-żółto. Jak wjechał w ogóle na plac, to było wow, stałam i nie mogłam się napatrzeć. Nie usłyszałam nigdy czegoś takiego, że kobieta w takiej branży. Natomiast spotykam się do dnia dzisiejszego z takimi niefajnymi sytuacjami, gdzie klienci wejdą, nowi klienci, bo nasi stali klienci to wiedzą o tym, że ja tutaj jestem i że pracuję, ale wejdą i mnie ominą.
Ominą mnie i przejdą do któregoś z pracowników albo przejdą do mojego szefa i zapytają na przykład o renowację tapicerki skórzanej i mój szef wtedy odpowiada: ale pani Klaudia stoi na hali, proszę z nią porozmawiać, bo to ona się tym zajmuje. No i wtedy klient stawia oczy, bo jednak minął mnie jak powietrze, a musi do mnie wrócić i ze mną porozmawiać. I jest nas kobiet coraz więcej w tym świecie motoryzacji. Kiedyś byłyśmy dwie, trzy, żeby jeszcze były takie znane dziewczyny na Polskę, to dwie, trzy, a teraz budujemy coraz większą taką naszą bazę i zresztą prowadzę kanał na YouTubie, robię akcje charytatywne i ja cały czas zbieram te dziewczyny i ja w każdym moim projekcie pokazuję ludziom, że my kobiety jesteśmy silne i że jest nas bardzo dużo. Generalnie to ja mam masę szalonych pomysłów i ja zawsze dążę do tego, żeby wszystkie zrealizować. Pierwszą moją taką akcją to była akcja właśnie kalendarzowa, gdzie 2 lata temu tak naprawdę tutaj firmą całą pomogliśmy chłopczykowi z chorobą nowotworową spełnić jego marzenie. Mówię, muszę coś zrobić, żeby pomóc. No i siedziałam, siedziałam, główkowałam i mówię do szefa, wiesz co, stworzę swoje kalendarze. Zbiorę 11 dziewczyn, gdzie jestem 12 i stworzymy swój kalendarz, taki detailingowy. Pokażemy 12 pięknych kobiet, które pracują w detailingu i w dodatku okazują serce i pomagają dzieciom. Zebrałam te dziewczyny, to był chyba wrzesień. Zebrałam te dziewczyny i do grudnia drukowałam kalendarze. Była w ogóle taka mega na spontanie akcja biegiem, wszystko biegiem, więc te kalendarze nie były tak dopięte na ostatni guzik, jak ja bym chciała, ale i tak bardzo fajnie wyszły. Cieszyły się mega dużą sprzedawalnością. Uzbierałam ponad 7,5 tysiąca pieniążków. I w tym roku już ta druga akcja poszła z takim większym rozmachem, bo pomogło nam dużo firm, zaangażowało się w taki jakby sponsoring nas, czyli wyłożyli nam pieniążki na druk, wyłożyli nam pieniążki na to, żebyśmy tym razem ładnie wyglądały, na makijaż, na fryzjera, na kreację, więc w tym roku te kalendarze będą już dużo piękniejsze niż w zeszłym roku. No i dzięki temu też dużo więcej pieniędzy uzbieramy. Tak naprawdę to ja szczęśliwie żyję. Niczego mi w życiu nie brakuje, mam wspaniałego męża i chyba jedyne, czego mi się chciała doczekać, to pięknej starości z nim. W zdrowiu przede wszystkim.